Demokraci tego nie chcą, jak również duża część republikanów tego nie chce. W związku z tym republikanie są w tej chwili, no, dzielą się przynajmniej na dwa główne nurty, które, które zmagają się o pierwszeństwo, w, w, kierownictwo w Partii Republikańskiej. I, I my to dostrzegamy oczywiście, ale rozmawiamy regularnie z republikanami i w Kongresie, i w Senacie i widzimy tam wiele osób, które doskonale do, widzą, że interes Stanów Zjednoczonych jest jednak w połączeniu z Europą, o czym wspominał zresztą nie tak dawno w mediach społecznościowych pan premier Tusk. To był chyba najbardziej oglądany tweet ze wszystkich polityków na świecie, chyba ze trzydzieści osiem milionów to widziało. My jesteśmy plusem i atutem Stanów Zjednoczonych jako, jako Europa i razem możemy zrobić niesłychanie dużo w sytuacji trudnych zmian geopolitycznych um, i um, zagrożenia dla Stanów Zjednoczonych dominacji technologicznej przez Chiny na przykład.